Pijmy za cyganów aż do dna. Żeglując w dal, pędząc do sił, zostawmy wszystko gdzieś za nami. Złamałaś szyfr do naszych serc. Jesteśmy w szczęściu tak pijani. Ty jesteś inna, ja uwielbiam twój śmiech. A wszyscy ludzie dookoła tacy sami. Ty jesteś inna, tobie nie przeszkadza deszcz, bo nawet niebo tobie sypie diamentami. Złamałaś szyfr do naszych serc. Jesteśmy w szczęściu tak pijani. Ty jesteś inna, ja uwielbiam twój śmiech. A wszyscy ludzie dookoła tacy sami. Ty jesteś inna, tobie nie przeszkadza deszcz, bo nawet niebo tobie sypie diamentami.
O!
A tańczmy z cyganami, z cyganami, pijmy za cyganów aż do dna. Żeglując w dal, pędząc do sił, zostawmy wszystko gdzieś za nami.
Złamała szyfr do naszych serc. Jesteśmy w szczęściu tak pijani. Ty jesteś inna, ja uwielbiam twój śmiech. A wszyscy ludzie dookoła tacy sami. Ty jesteś inna, tobie nie przeszkadza deszcz, bo nawet niebo tobie sypie diamentami. Tak kocha się tylko w filmach.
Rzeczywistość jest już inna,
Inny głos, inna twarz.
To nie jest to.
Tak kocha się tylko w filmach. Rzeczywistość jest już inna, inny głos, inna twarz. To nie jest to. Inny głos, inna twarz. To nie jest to. Jestem w tobie zakochany, już nie mogę poznać siebie. Porzuciłem wszystkie plany, bo ja kocham tylko ciebie. Ranek kwitnie nad polami, na wyznanie przyszła pora. Jestem w tobie zakochany, nie od dzisiaj, nie od wczoraj. Jesteś najpiękniejsza, jesteś najładniejsza. Lubię, gdy się śmiejesz aż do łez. Kiedy cię spotykam, smutek z oczu znika, z tobą mi tak dobrze jest. Jesteś najpiękniejsza, jesteś najładniejsza. Lubię, gdy się śmiejesz aż do łez. Kiedy cię spotykam, smutek z oczu znika, z tobą mi tak dobrze jest.
Jakże chciałbym ujrzeć kiedyś swe odbicie w smutnych oczach. Jakże chciałbym móc uwierzyć w to, że kiedyś mnie pokochasz. Ja o tobie ciągle myślę i jednego tylko pragnę, żebyś chciała choć z daleka, choć przez chwilę spojrzeć na mnie.
O!
Poznałem cię tak nagle, pamiętam tamten dzień. Chwilę popatrzyłaś i skradłaś serce me. Te brązowe oczy.
Te brązowe oczy śmieją się? Nie.
Powiedz mi, dziewczyno, czy pamiętasz mnie? Te brązowe oczy śmieją do mnie się. Powiedz mi, dziewczyno, czy pamiętasz mnie? Twoje piękne oczy mogą zauroczyć, twoje czarne włosy rozwiał letni wiatr. Twoje piękne oczy widzę w dzień i w nocy, serce też gorące pewnie masz. Twoje piękne oczy mogą zauroczyć, twoje czarne włosy rozwiał letni wiatr. Twoje piękne oczy widzę w dzień i w nocy, serce też gorące pewnie masz.
No wow.
Dziewczyno, dziewczyno, zapomniałaś, że kochasz mnie.
Dziewczyno marzenia.
Dziewczyno, dziewczyno, jak puste są słowa twe. Dziewczyno, dziewczyno, wielki żal do ciebie dziś mam. Dziewczyno, dziewczyno, dlaczego zostałem sam? Dziewczyno, dziewczyno, zapomniałaś, że kochasz mnie. Dziewczyno, dziewczyno, jak puste Są słowa twe. Dziewczyno, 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 dlaczego zostałem sam? Ten peron łez. Ty jesteś inna, ja uwielbiam twój śmiech. A wszyscy ludzie dookoła tacy sami.
Uuu, ty jest.
Choć już nie to samo w duszy gra. Tańczmy z cyganami, z cyganami. Pijmy za cyganów aż do dna.
Pięknie.
Do naszych serc. Jesteśmy w szczęściu tak pijani. Ty jesteś inna, ja uwielbiam twój śmiech. A wszyscy ludzie dookoła tacy sami. Ty jesteś inna, tobie nie przeszkadza deszcz, bo nawet niebo tobie sypie diamentami.
Uuu, Lila.
Tak kocha się tylko w filmach. Inny głos, inna twarz.
Tak kocha się tylko w filmach.
Wielki żal do ciebie dziś mam. Dziewczyno, dziewczyno, dlaczego zostałem sam?
Jak Lila. Li...
Heniu, jak ty żeś mnie wyczaił? Przecież ja nazwę zmieniłam.
Eee, Lila, siedź na okienku. Nikogo nie wpuszczam więcej, bo po ostatniej aferze. Siedź tam. Lila, ja ustawiłem wyszukiwanie. Jak ty wejdziesz, to mi się wyświetlasz. E?
Aha. Ty, Heniek, daj mi tu, kurwa, weź mnie tutaj ten.
A?
Bo ja muszę tych userów poblokować.
Co?
Daj, a nie ma już, dobra, już to już nie chcę.
A, słuchaj, zrobię ci moderatorkę, napisz coś.
No ja właśnie chciałam powiedzieć, żebyś mi dał, bo chciałam...
To napis, napisz coś.
E, tych userów po... No masz, napisałam ci.
Jo, zara.
Bo chciałam tych userów poblokować. A, to ja tu mam forę, ja tu już automatycznie się wbijam, ty.
Wiem. Ja wiem, wiem, Lila.
Cześć, wariacik.
Wariacik?
No dawaj go na okienko. Dawaj go.
Nie, nie dam go.
Czemu?
Wariacika nie dam.
A czemu?
Bo on mnie ostatnio zablokował, jak do niego na transmisję weszłem te, z, z tymi gierkami. Pro, prowadzę transmisję, lecimy.
Co?
Nie ma czasu.
E?
Dziewczyno, dziewczyno, zapomniałaś, że kochasz mnie. Dziewczyno, dziewczyno, jak puste są słowa twe. Dziewczyno, dziewczyno,
Dziewczyno, dziewczyno, lila, lila. E, ostatnio w okienko za dużo zaszło i chcieli mnie przyblokować drugie okno. Także nikogo nie wpuszczę więcej na okienko. Ty możesz być.
A to nie moje. Po co wchodził i sapał?
Jest tu taki, co sapie. Wiesz, który.
wielki
A te, teraz go jak wejdziesz, to go zablokujesz na stałe.
A jak on się nazywa?
żal do
Znajdziesz go, znajdziesz. On cię sam znajdzie.
ciebie dziś mam. Dziewczyno, dziewczyno,
A po resztu ja ci podam, bo go zablokowałem sam.
Zablokowałeś go?
No, ja go ci podam, jak nie znajdzie.
No to mnie nie zna.
Jak mam, mam zablokowanych.
Mm.
Wchodzi teraz, wchodzą z Niemiec, wchodzą z Indonezji, dużo jest osób. No wchodzą poważni ludzie, tak, tylko mają niki inne, wiesz. Wchodzą i dzieci. Bo dzisiaj jeden się ubrał w maskę, co to on założył? Takie jakby, jakby kocią maskę, nie? Yy, I
Aha.
ten, moi moderatorzy mówią, e, z nim porozmawiaj. Ja mówię, ja zaraz z nim porozmawiam, mówię, ściągaj maskę na okienku. Ściągnął maskę, a to dziecko, a nie dorosły. I, i, zaraz, i zaraz z okienka uciekł.
Aha.
O. Dobra, lecimy, Lila.
dlaczego zostałem sam? Ten peron łez.